Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got
Dzień doberek, witam bardzo serdecznie. Poniedziałeczek, mili Państwo. Wstałem jakieś, nie wiem, pięć minut temu dokładnie. Jest godzina siódma dwadzieścia trzy. I co? Trzeba sobie zrobić kawusie. Oczywiście cały tydzień nigdzie nie wyjechałem, nic nie znaleźli. No i zaczynamy kolejny dzień oczekiwania za ładunkiem. Ja pierniczę. Mogliby, kurczę, coś normalnie znaleźć. Bo to jest nie do pomyślenia. Jak to się mówi, nie to, że mi, kurde, moje pieniążki uciekają. No, dobra. Trzeba sobie zrobić kawusię i za moment się widzimy. A więc tak, mili Państwo, kolejny dzień zaczynamy od oczekiwania na jakieś zlecenie. Godzina dziewiąta. Ja już kawkę wypiłem i przypomniałem sobie, że muszę jechać, kurde, do Bogatyni, do paczkomatu, <laughs> bo tam, kurczę, jest paczka, e, czeka na mnie od soboty i ona dotarła o godzinie tam chyba jedenastej, więc e, dzisiaj się e, czas kończy, więc mu-, a muszę, kurczę, tą paczkę odebrać, bo zostanie zwrócona do nadawcy, a zamówiłem dwa kartony gazu, czyli, kurde, chyba pięćdziesiąt sześć sztuk gazu. <laughs> Jak mam, ma, jak mam, jak mam jeździć e, po dwa tygodnie, no to trzeba gaz. Ja pierniczę. No szkoda, że się, kurczę, już tak szybko linka nasza e, skończyła, fajna, bo była bardzo fajna. No ale cóż, niektóre rzeczy się kończą, a niektóre się zaczynają. Może, kurczę, jakaś linka będzie w miarę fajna, ciekawa, jakąś znajdą. No jak nie, no to będziemy jeździć po dzikich, kurde, krajach jak Francja. No, bo z tego co tak widzę, to dużo tam właśnie e, kierowców z firmy jeździ na tą Francję regularnie. No nie podoba mi się ta Francja, no ale cóż. No dobra, zbieram się i widzimy się przy naczepie. Już jestem praktycznie, można powiedzieć, na miejscu. Do C P N-u zostało mi dosłownie pięćset metrów. Zaraz zobaczę, jak e, wygląda naczepa. Jadę do paczkomatu, odbieram dwa kartony gazu, jadę zrobić zakupy. No i czekamy na zbawienie.
Jednym słowem. Tą stronę widzę, że jest ok, ale mnie interesuje prawa strona. Jakby nie patrząc. Tu mamy wszystko ok. I mnie interesuje ta strona. Nie, no jest ok wszystko. No to dobrze, jak jest ok. W środku jest pusta, ale można kuknąć. Belki są. Jest ok. A piernicze. Za jakie normalnie to grzechy wszystko. Uff. Za jakie to grzechy wszystko normalnie to jest czad komandos, moi drodzy. Wniosłem, kurde, torby z zakupami, a zapomniałem o jednej najważniejszej rzeczy. Podjechać do paczkomatu. E, czekajcie, ja szybko sobie kuknę. Do której godziny mam tak na dobrą sprawę czas e, odebrania tej paczki. E, ty, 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 ty. To mnie nie interesuje. E, gdzie to kuźwa było? Moje zakupy nie, tu w powiadomieniach Allegro musi być, nie? Czy nie? E, do... Kuźwa. Odbierz... A, jest. Jest, moi drodzy. Szczegóły zakupu. Mm. Rozumiem szczegóły zakupu. Do kiedy mam czas? O, jest, dostawy. Zakup opłacony, przesyłka odebrana. Odbierz przesyłkę do... A, to ona w sobotę była o trzynastej dwanaście. O, widzicie, czyli mam czas jeszcze, kurde, niecałe trzy godziny. Niecałe. O, tam dwie z haczykiem. Dobra. Mało ważne, co ja tu mogę rzec? No kurczę, poukładam sobie zakupy do lodówki. E, po prostu, no i będziemy oczekiwać sobie na zbawienie. Zakupy są popakowane do lodówki. Teraz jadę do paczkomatu odebrać, kurde, gaz. Przywiozę jeden karton do ciężarówki, drugi zostawię w, w bagażniku. Jedenasta, moi drodzy. Ja pierdzielę, jak ja uwielbiam coś takiego. To jest normalnie coś. Brak słów, jednym słowem, można powiedzieć. Jednym słowem można powiedzieć, że to jest brak słów. No.
Dobra, podjeżdżam pod paczkomat.
A few minutes later.
No, a ja znowu co? W ciężarówce. Tym razem już mamy gaz. Czekajcie, chyba to tak się tu powinno otworzyć. Pyk. Czy nie? Czy na odwrót? Chyba na odwrót. Chyba tak. Zresztą nie wiem. No dobrze, otwieram teraz. No i mamy gaz, więc możemy żyć. osiem, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia osiem. Jest dobrze. I drugi taki zestaw mam w aucie, w bagażniku i tam go na razie zostawię. O, a dokładnie tam ło. Tam ło, w bagażniku. Tam ło, o. Ja cię kręcę normalnie. Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt pięć i powiem szczerze, że to jest bardzo wszystko słabe. Bo iż mianowicie, kurczę, nie mam żadnej informacji na temat załadunku, więc nie będę, kurde, siedział, czekał, tylko po prostu jadę już do domu. Ile można siedzieć, kurde, tu na jednej kawce, tam na drugiej kawce e, i tak dalej. No swoje sprawy pozałatwiałem, więc jadę do domu, no. Tak jest, dotarłem do domu właśnie i do tej pory nic się nie zmieniło. Jest totalna cisza. Żaden, kurczę, spedytor się nic nie odezwał, no. Dlaczego ma się odezwać, jak on już jest w domu? Ja pierniczę. No to szczerze tak powiem, że... E, gdzie moje kapcie? Tam, w pokoju. No to w takim razie wychodzi na to, że e, linka się skończyła albo e, ona funkcjonuje tylko e, w takie dni, co e, mojemu szefowi nie pasuje, bo inaczej tego nie mogę skomentować, albo się faktycznie skończyła. No troszeczkę nie mogę zrozumieć tego, że od e, tamtego tygodnia żadnej roboty nie ma, nie? Dla mnie. Nie mogą znaleźć. Kurde, no to jest coś nie do pomyślenia jednym słowem. A nie ukrywam, że każdy, kurde, chciałby zarabiać. Tak samo jak auto stoi tydzień czasu, nie zarabia. Szef by chciał zarabiać, tak. No, ja też bym chciał zarabiać, no bo jednak każdy ma rachunki do opłacenia i tak dalej, a nie tylko, kurczę, żebyśmy stali w miejscu. I wiem jedno, że O! Że nadgorliwi ludzie tak mają, nie? Że kurczę nie wiedzą, że wyjadą, a oni robią sobie zakupy już, nie? Do ciężarówki. Ja pierniczę. No, tak to właśnie wygląda sytuacja. osiemnasta trzydzieści pięć. Ja pierdzielę. Cały dzień, kuźwa, w oczekiwaniu. Tamten tydzień to chociaż wiedziałem. W środę było powiedziane, że e, do końca tygodnia nic nie, nie, nie będzie, więc człowiek inaczej funkcjonował. Teraz człowiek, kurczę, chciałby posiedzieć w domu, ale z drugiej strony wie, że ma, kurczę, zobowiązania i musi zapierdzielać, więc teraz już mi się ten tydzień nie, nie uśmiecha do siedzenia w domu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie, więc widzimy się w kolejnym dniu. No.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.